Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Dzisiaj sobie porozmawiamy o konsoli PlayStation pięć Pro. Najpierw sprawdzimy sobie dane techniczne. Tu widzimy, że konsola kosztuje trzy tysiące pięćset złotych. To idziemy do danych technicznych. To mamy tak, PlayStation pięć Pro to jest wersja bez napędu. Mamy procesor ośmiordzeniowy Zen dwa. Karta graficzna to A M D R D N A trzy, moc trzydzieści trzy teraflopy. Konsola posiada szesnaście gigabajtów ramu G D D R sześć, dysk mamy tutaj dwa terabajty S S D. Teraz sobie porównamy tą konsolę z PlayStation pięć Slim. Zobaczymy, jakie są różnice. To tak, mamy procesor taki sam A M D Zen dwa, osiem rdzeni, szesnaście wątków, tylko w PlayStation pięć Pro mamy wyższe taktowanie procesora trzy przecinek osiem gigaherca, a w PlayStation pięć Slim mamy trzy przecinek pięć gigaherca. Tutaj największa różnica między tymi konsolami jest w układzie graficznym. W PlayStation pięć Slim mamy A M D R D N A dwa, a w Pro mamy A M D R D N A trzy. Mamy trzykrotnie większą moc, po trzydzieści trzy teraflopy. Pamięci RAM mamy tyle samo, po szesnaście gigabajtów. Tylko w PlayStation pięć Pro mamy wyżej taktowaną pamięć. Mamy dwukrotnie większy dysk. Wcześniej był jeden terabajt, a teraz mamy dwa terabajty.
Ostatnia różnica to jest taka, że mamy Wi-Fi siedem, a w Slim mamy Wi-Fi sześć. Też te konsole są bardzo podobne do siebie. W PlayStation pięć Slim mamy jeden pasek, a w PlayStation pięć Pro mamy trzy paski. Mi najlepiej podobała się konsola PlayStation cztery Pro. Może dlatego, że to moja była pierwsza w życiu konsola, ale najlepiej mi się ona podobała. PlayStation pięć tak średnio mi się podoba, ale to zależy od gustu. Teraz zobaczymy sobie dostępność tej konsoli, czy można ją kupić. Zobaczymy najpierw na Media Expert. Możemy kupić tą konsolę za trzy i pół tysiąca. Może sprawdzimy jeszcze w innym sklepie, na przykład w X-Komie. Też możemy kupić tą konsolę trzy i pół tysiąca. Tu możemy też wybrać sobie różne warianty konsoli, na przykład z dyskiem Blu-ray, ale niestety ta konsola nie jest dostępna. Bardzo ciężko jest z dostępnością tych napędów Blu-ray. Jak na razie na Media Expert w ogóle nie ma tych napędów.
Zobaczymy sobie na Allegro, czy w ogóle są. Tutaj widzę na Allegro za dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych jest dostępny napęd. Też widziałem oferty za tysiąc dwieście złotych. Ogólnie jest ciężko zdobyć ten napęd, ale trzeba na niego polować. Może się uda kupić go. Teraz porównamy sobie ceny gier cyfrowych i pudełkowych. Zobaczymy sobie Astrobota na P S Store. Ta gra cyfrowa kosztuje trzysta złotych. A na Allegro mamy za dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz jeszcze zobaczymy sobie God of War Ragnarok, ile kosztuje w wersji pudełkowej. Mamy na Allegro za dwieście siedem złotych. A na PlayStation Store trzysta trzydzieści dziewięć. To jest duża różnica, dlatego lepiej się opłaca kupywać gry pudełkowe niż cyfrowe. To może teraz podsumujemy sobie to wszystko i powiem, czy warto kupić, czy nie. Jeśli chodzi o konsolę, to Jak ktoś nie ma PlayStation pięć zwykłej lub PlayStation pięć Slim, to się opłaca kupić PlayStation pięć Pro, bo wtedy jak mamy tą konsolę, to możemy wszystkie w nowe gry grać na premierę, a jak mamy starszą konsolę, to już nowych gier nie robią na PlayStation cztery. A co jak ktoś ma dobry komputer? Ja uważam, że jak ktoś ma dobry komputer, to mu się nie opłaca kupywać konsoli PlayStation pięć Pro z tego względu, że prędzej czy później gra wyjdzie na komputer. Tak jak na przykład God of War Ragnarok najpierw wyszedł na PlayStation pięć, a później na komputer. Tak samo Ratchet i Clank czy Crash Bandicoot, tylko trzeba mieć mocny komputer. Mi się wydaje, że jak mamy kartę graficzną R T X czterdzieści siedemdziesiąt lub czterdzieści osiemdziesiąt, to tak naprawdę nam konsola nie jest potrzebna, bo wszystko ma swoje plusy i minusy. Największym plusem konsoli jest to, nie musimy patrzeć, czy gra nam wejdzie, czy nie. Kupujemy na PlayStation pięć i jesteśmy pewni, że gra nam wejdzie na sto procent. A największym minusem konsol jest to, wszystko jest lutowane do płyty głównej konsoli i praktycznie jak się popsuje konsola, na przykład układ graficzny czy dysk S S D, dysk też mamy lutowany do konsoli, to praktycznie nie opłaca się naprawiać takiej konsoli. A jeśli chodzi o komputer, największym plusem jest to, że jak się nam jakaś część zepsuje, to możemy ją później wymienić łatwo. A minusem komputera, że trzeba patrzeć na wymagania sprzętowe gry. Czy nam wejdzie gra, czy nam nie wejdzie gra. Jeszcze powiem parę słów o kartach graficznych. Na przykład jakbyśmy chcieli kupić kartę graficzną nową R T X czterdzieści osiemdziesiąt pod gry, to taka karta, sprawdzimy na Allegro, kosztuje około pięć tysięcy złotych. Plus do tego będzie trzeba doliczyć zasilacz siedemset pięćdziesiąt watów co najmniej, to już się nam robi około sześć tysięcy złotych. A za konsolę z dyskiem Blu-ray zapłacimy około cztery tysiące dwieście złotych. Ja powiem szczerze, że już zamówiłem sobie konsolę PlayStation pięć Pro. Jak przyjdzie, to zobaczymy, jaka będzie.
Rozpakujemy ją. Dysk Blu-ray do PlayStation pięć Pro też będę chciał kupić sobie. Zobaczymy, czy mi się uda go kupić. Czas pokaże. To wszystko robią dlatego, że chcą, żeby konsolowi gracze przeszli na cyfrowe gry. I dlatego teraz jest problem z tymi dyskami Blu-ray. Przecież co im by zależało, żeby zrobić dwie konsole, digital i z napędem, tak jak było PlayStation pięć Slim, była i z napędem konsola, i bez napędu. I jakoś wtedy się dało zrobić i wszystko było dobrze. To dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć.